Cześć, dzieci, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Jestem Adix, a dzisiaj recenzja tego oto magazynu LEGO Star Wars. Tak, udało mi się go kupić w dniu premiery. Oczywiście kosztował 14,99, no bo ile? Co ciekawe, jest to numer pierwszy na rok 2021, a jeszcze mamy grudzień, jeszcze się ten rok nie skończył, więc to taka ciekawostka dziwna. Jest to dodatek, czyli Jedi Inceptor Obi-Wana. Nawet fajny model. Zobaczymy, jak będzie rzeczywiście wyglądał w rzeczywistości. 33 elementy, karta limitowana też z Obi-Wanem i z kim? Z Jango Fettem, o, dobrze. No i co, pamiętajcie sobie łapki w górę i subskrypcję, żeby nie ominął was żaden kolejny odcinek. Jak już byliśmy te 100 subów, no to kolejny cel to jest 200 subskrypcji, już nie 150, a 200. Oczywiście za 150 subskrypcji też będę bardzo wam dziękował, ale to nie będzie tam raczej specjalu żadnego. Tylko dopiero na, o sorry, dopiero na 200 subów będzie jakiś specjal. No więc właśnie, no więc ja już przechodzę właśnie do recenzji tego, otwieramy to. Muszę palca. Jen, jak ja to dzisiaj nie otwieram, co jest nie tak? Ale ładnie naciąłem, po prostu tak pięknie naciąłem. Czy to się utnie wreszcie? No to rzeczywiście, a żem sobie nożyczki wybrał. Dobra, rozrywamy. No gdzie tam to jeszcze się zahaczyło? Dobra, mamy to, mamy. Okej, ja już te papierki wywalę też. Dobra, ojej, co ja z tą kamerą tak tutaj? Dobra, mamy tą polibak. Dobra, idziemy, patrzymy, co mamy w magazynie. Standardowo spis treści. Spis treści właśnie. <laughs> Dalej mamy komiks. Imperium atakuje. O, może być ciekawe. Coś tutaj widzę, że z Ewokami na Endorze. Okej. Tutaj przerwa w komiksie. Mamy czas być razem Star Wars. I mamy jakieś tutaj, nie wiem co to jest, encyklopedia chyba jakaś, zestaw. Nie wiem co to jest. Jakiś Yoda mały. Takie coś, zobacz wszystkie produkty na Allegro. Oczywiście, że na Allegro. Dalej mamy dalej komiks. Komiks.
Komiks. Komiks się kończy. Mamy plakat pierwszy z dzieckiem. O nie, naderwało się. Nie, no. Tu się naderwało, ale dobra. Drugi plakat z Darthem Vaderem, który mi się nawet podoba. Tylko że tutaj mi się trochę naderwało, ale już trudno. Druga część tego plakatu pierwszego. Droidy w galaktyce, czyli jakaś łamigłówka. Kolejny odwieczny pojedynek, czyli jakaś też łamigłówka. Tak, tutaj mamy Jedi'a, tutaj chyba, znaczy Jedi, no. Jedi, Sithów i w ogóle tych dobrzy, źli, o, po prostu powiem w skrócie. Zestaw mamy tutaj absolutnie wspaniałe AT-AT, no fajnie. Figurki też tutaj sporo, bo Luke Skywalker, Generał Veers, dwóch pilotów AT-AT, dwóch śnieżnych szturmowców, no. Te torce tutaj są ciekawe. No na pewno fajny zestawik, ale pewnie cena też fajna. 40 lat Imperium kontratakuje. Słuchajcie, minęło 40 lat od filmu Gwiezdne Wojny 5, tak dobrze mówię? Imperium kontratakuje, naprawdę 40 lat temu już powstało. No nieźle. 1267 elementów, ale pewnie cena też jest sporawa, ale ten zestawik taki fajny. Dobra, mamy dalej najlepsi przyjaciele, czyli coś tam, jakaś łamigłówka kolejna. Tutaj mamy Jedi Inceptor, czyli instrukcję do tego. Krótki komiks, Pora na zaprzęg. Takie trzy strony tylko. Mamy Obi-Wan Kenobi, czyli pewnie jakieś informacje o Obi-Wanie. Tutaj galaktyczne obrazki. Zapowiedź następnego numeru, w którym będzie TIE Interceptor. <laughs> Dobra, po prostu taki oto statek z właśnie tego, no. No z tego, no jen, no z Gwiezdnych Wojen, z czego. No fajny jest, chociaż ja już tutaj widziałem, 12 styczeń. I to powinien być pierwszy numer na rok 2021, no ale dobra. No fajny, raczej kupię ten model, nawet jest ok, 32 elementy. W miarę spoko jest. Tutaj czekam, słuchajcie, na ten magazyn z tą Kapitan Marvel, 17 grudzień, więc pewnie recenzja będzie. No, więc ogólnie fajnie. <laughs> Dalej mamy właśnie jeszcze reklamę tego Lego City. Jakoś mnie nie urzeka to Lego City, tak kupiłem, bo kupiłem te dwa poprzednie magazyny, których nie musiały być <laughs> recenzje, ale jakoś tak po prostu już wolę Lego Star Wars i w ogóle nie. No i z tyłu jeszcze Lego Jurassic World z tym, chociaż też tego nie kupowałem jakoś też. Aha, tu były te naklejki, fajnie. No i co, ja już przechodzę do... Znaczy my się widzimy, jak ja już te dodatki złożę, chociaż to jest dodatek, tutaj jeszcze karta jest Obi-Wan Kenobi kontra Jango Fett, karta limitowana, no fajna. Tu oczywiście LEGO Star Wars. No i my się widzimy, jak ja już złożę ten statek. Dobra, słuchajcie, tak się prezentuje ten dodatek. Fajnie, że to jakoś może stać i się tak jakoś nie przewraca, bo <laughs> na pewno lepiej to na plus. I przyznam szczerze, jest naprawdę dobrze odwzorowane z filmu. I mi się nawet to podoba, tylko czekajcie, coś tutaj źle zrobiłem. No, teraz lepiej po prostu tutaj tego źle to zamocowałem. I jest to w miarę dobrze odwzorowane. Kolorystyka, no to tutaj szara, elementy bordowego, tutaj wiadomo ten napęd, czy też jak to nazwać. Tutaj trochę tak na początku myślałem, że to tak będzie, ale już jest tutaj lepiej. Po prostu taka tutaj szczelina była i to tak nie za fajnie wyglądało, ale już trochę to lepiej wygląda. Tutaj na pewno te takie, no trudno mi to nazwać, <laughs> więc nie wiem, też fajnie to wygląda. Tutaj kokpit miało to pewnie symbolizować i no jak na 33 elementy, no naprawdę fajnie to wygląda. No i co tutaj dużo mogę jeszcze dodać. Myślę, że tutaj ocenkę jeszcze wystawię. <laughs> Ocena moja to taka 8 na 10, bo jest w miarę fajne, ale jakoś czegoś mi tutaj tak jakoś, nie wiem, czy to brakuje, czy jak to nazwać. Więc moja ocena to taka 8 na 10, chociaż nie wiem, po co tutaj ocenę daję. Ale w miarę fajnie jest to odwzorowane. No i co słuchajcie, w tym odcinku to było na tyle. My się widzimy już niedługo. No i co, trzymajcie się. Cześć!